Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha.
Jak każdego roku zorganizowaliśmy kolejną edycję naszego kiermaszu bożonarodzeniowego, który już od wielu, wielu lat integruje społeczności szkolne, zarówno mojego zespołu szkolno-przedszkolnego Millenium, Fundacji Promień Słońca, a także Powiatowego Zespołu Szkół i Placówek Specjalnych. Ogromnie cieszy nas ta inicjatywa, że mogą się nasze placówki spotykać i w tej cudownej atmosferze Świąt Bożego Narodzenia po prostu pomagać potrzebującym. Dzieje się to od wielu, wielu lat, bo nie bez mała już chyba ponad 12 i udaje nam się zebrać wspaniałe fundusze, które potem przekazujemy na rzecz osób niepełnosprawnych.
Podczas kiermaszu są występy artystyczne. Młodzi artyści w sposób staranny przygotowywują się do swych występów, więc wszystko jest na jak najwyższym poziomie. Kiermasz wraz z koncertem stanowią jedno z najważniejszych wydarzeń imprez kulturalnych przed świętami Bożego Narodzenia w powiecie legionowskim.
Rośnie nam w siłę Pan, świat nie będzie taki sam. Zmieni serca, zmieni duszę, zbawi nas.
Jestem ciotką książkulą z Radia dla Ciebie. Wspieram od początku, od kilku lat wszystkie akcje organizowane przez Fundację Promień Słońca całym sercem i nie tylko ja, bo i zarząd Polskiego Radia, bo wiemy, że to jest ważne, że ważna jest i pomoc, i dobre serce okazane właśnie tym, którym pozwoliliśmy już przyjść na świat.
Długa droga przed Jezuskiem, niech się wyśpi choć w tę noc. Już tu idą trzej królowie, już tu idzie złego moc. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki wchodzi chód. A w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud.
Niech nadchodzące święta dla wszystkich będą wspaniałym czasem spędzonych bez pośpiechu, trosk, zmartwień życia codziennego. Życzę, aby każda chwila upłynęła w spokoju, radości, wśród rodziny, przyjaciół i wszystkich bliskich naszemu sercu.